Proszę Państwa, przed nami nagroda Sarmacji, gonitwa dla trzyletnich klaczy arabskich pierwszej grupy, dystans dwa tysiące. Ta klacz po wygraniu gonitwy grupy drugiej dwukrotnie zawodziła w kolejnych wyścigach. Z numerem szóstym Margaret, ostatnio bardzo udany występ w gonitwie grupy pierwszej. Niestety klacz została zdyskwalifikowana z powodu niedowagi jeźdźca. Ona wygrała grupę drugą w debiucie. Z numerem siódmym Wielka Dajana, która ostatnio zajęła czwartą lokatę, ulegając zarówno Margaret, jak i Grani. Z numerem ósmym wystąpi Bełżycka Diamantina, która po wygraniu gonitwy grupy drugiej, to było w drugim starcie, potem biegała już na dużo słabszym poziomie. Z dziewiątką Chicka, którą dosiądzie Wiktor Popow, ona debiutuje w gonitwie grupy pierwszej. W ostatnim występie wygrała właśnie grupę drugą. I z numerem dziesiątym Ostra, córka świetnego Fona, którą dosiądzie Tomasz Lukaszek. Ta klacz po wygraniu gonitwy grupy drugiej w kolejnym wyścigu zajęła daleką siódmą lokatę.
No, no, no.
Uciekaj na bok, prowadząca, proszę cię, bo moja...
Marek, a ty bat zgubiłeś?
Nie, ja nie gubię, ja zgubiłem bata.
Ty masz bata, ty masz bata. Rysiek, co ten bat zgubił?
Dobra, ale to tam gdzie?
To zaraz na pewno tu w tym pierwszym? Bo dzwoniła do mnie, że
Dobra, dobra, dobra.
Gdzie, gdzie? No.
O, Margaretka z kompanią. Fajna ta Margaretka. O.
Na prostą mamy sześćset pięćdziesiąt metrów do celownika. Ostra i koło niej Diamantina, Wielka Dajana pole. Próbuje uciekać Diamantina, atakuje ją mocno Ostra, wysyłana Farha. W ślad za nią piękna Siwa Grań. Farha jest pierwsza, idzie do niej Grań. Farha, Grań, Wielka Dajana pole, w patach Margaret. Poruszyła się Shiva. Margaret pole, bardzo ładnie atakuje i obejmuje prowadzenie. Margaret, Wielka Dajana, Grań. Do trzystu metrów do mety, jeszcze pięćdziesiąt metrów do celownika. Razem z Margaret i w celowniku Grań jest Margaret na trzecim miejscu, prawdopodobnie Wielka Dajana na czwartym Farha.
Trzy ograła.
To nie miała prawa nie miała prawa przegrać tutaj czwartą.
Ta była szósta, jeszcze trzy.
Trzy ograła. Oj, jeszcze się potknęła, biedna.
I fartownie to wyszło. Jak została? Została?